I go uderzyłem i starszało, a teraz często go uderzać, kurwa. Jakby to na duży starszało.
Jest?
Nie ma.
To spróbuj jeszcze, ale tak, ale...
Nie ma. Teraz będzie.
Kurwa, rozjebiesz telefon w pizdu.
A to kurwa jakieś takie ciężkie, to jakieś metalu to kurwa robione. I takie to ciężkie jakieś, nie? To co, będzie teraz czy nie? Ty, a GT to co to jest? S30?
To jest, to tak musi być, to jest model telefonu.
GT kurwa.
Model telefonu. Samsung GT.
Ty, ale te mosty, te robaki pobiadały, kurwa.
Widziałem.
Co? Te betonowe pale trzeba, kurwa.
Jak kupisz.
Nie ma.
A kto kupi?
Nie ma.
No nie ma. Kurwa, taki telefon. Chłopie.